Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt, witam was w kolejnym Mordorze. <laughs> Tak, dzisiaj pojawia się troszkę wcześniej niż wczoraj, ponieważ wczoraj w sumie, muszę przyznać, dojebałem z godziną, o której pojawił się cały odcinek. A dzisiaj sytuacja już jest trochę odmienna, ponieważ wczorajszy odcinek byłem zmuszony nagrać tego samego dnia, kiedy go wypuściłem. Co zawsze wiąże się z pewnymi opóźnieniami, bo nigdy nie jest tak, że render zawsze trwa tyle samo i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Ten kolega umiera, a ten kolega idzie pod moją komendę. Nie wiem, po co go jeszcze przesłuchuję, jak mnie czeka przejście do nowej lokacji, gdzie rzekomo jest całkiem nowa armia, ale jakiś tam ziomek mi się tu pojawił, okazał. Przejdziemy sobie szybką podróżą tutaj, bo nie będę się... <gasps> Jak tu nie mogę używać szybkiej podróży? God darn it! No to nic, no to będę musiał zapierdzielać normalnie. God fucking shit. Siema, ziomki. <laughs> Ten się skurwiel tarczą zasłonił. Myśli, że jest cwany. <laughs> Hehe. Nie ma tak dobrze, pizdochlaście. A i możemy sobie teraz przyspieszyć. Tego zabijemy na pełnym koksie. Biegniemy dalej, wykorzystując kamienie do przyspieszenia. Robimy normalnie tak bzdąk i jej, jedziemy do przodu szybciej. Tiun, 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 tiun. W sumie w takim tempie to szybko <clears throat> dotrzemy do tej misji. O ile nie będzie tutaj jakichś większych przeszkód po drodze. Bo jak znam tą grę, to mnie zaczyna na przykład napierdalać jakiś dowódca. To będzie ognisko, dobrze widzę, to zbiorowisko, będzie ognisko. Oczywiście, że dobrze widzę to zbiorowisko. Jeżeli mam okazję, czemu nie miałbym takich dwóch paściarzy, czy tam trzech zastrzelić, nie? Zawsze to jest jakiś tam... Ile tego było? 50 expa? Jest to pewna ilość. Czy duża, czy mała, trudno określić, ale zawsze coś. Idziemy do tej misji, jestem mega ciekaw, co się będzie teraz działo. Teraz będzie chyba misja, która jest ostatnią misją fabularną w tej lokacji, tudzież zaraz po niej, albo podczas niej, albo po niej przejdziemy sobie do nowej. Tutaj będziemy walczyli ogólnie z ziomkiem, który nas dojebał na początku gry. Bo go pamiętam, że on nam chyba coś kurwa z ręką zrobił, nie? Coś takiego. No nic, zobaczmy.
Hold, brother.
He wants the Grave Walker.
The Black Hand has come.
One of his minions. He was sent here to hunt us down. Let me gather my men.
The servants of Sauron are foes beyond any of you. Get your people out of Mordor tonight, or you'll all be dead by dawn.
There is a hidden tunnel to the Black Gate. Aaron, it's time. Goodbye, my friend.
Pytanie brzmi, co to dla nas dokładnie oznacza. My będziemy teraz tam przechodzić zatem, czy coś? O, jest ten skurwiel. A tak, to ten, który mówiłem, że jest kurwa zdrajcą jebanym.
So the local war chiefs did nothing to prevent this sacrilege?
Szczurnik! <laughs>
They all perished in battle, my lord. All except me. War Chief Ratbag.
Fortunately, you are still alive.
What the fuck?
Now, bring me the head of this grave walker.
Claim the head yourself.
Like a badass!
The ranger from the Black Gate. Where was your bravery when we bled your wife and gutted your son?
Zaraz kurwa poczujesz moją odwagę. Na swoim gardle. Ładuj serię ciosów, aby uaktywnić egzekucję. Nie ma sprawy. Zaraz coś naładujemy. I zrobimy mu kurwa ciachnięcie. To już jest jeden z tych czarnych kapitanów, że mi to tak gra tutaj reklamuje. Co się z tym skurwielem dzieje? Gościu się nazywa Młot? Niezbyt kreatywnie. Ale piękne ciosy już tutaj mu widzę, prezentuję prosto na ryj. I znowu, yo! Ciekaw jestem, czy mogę mu... What the fuck? Ten, co mi zrobił. Zaszlachtuj uchwyconych orków. Ło, ten, co we mnie kurwa strzela czymś. Dam radę mu coś zrobić, strzelając w niego? Wyprowadzę mu kurwa mroczny cios. O damn! Cholera jasna, chyba moje niestety uderzenie na niego tak fajnie nie podziała, jakbym chciał, żeby podziałało. Yeah! Za to to uderzenie działa bardzo dobrze. Kurwa mać, oczywiście, że ma jakąś taką niesamowitą umiejętność rozpierzchnięcia wszystkich kurwa dookoła. Yeah! Skupienie mi się skończyło, ale to nic. Yeah! A, mega przydatny jest ten upgrade, który powoduje, że mogę co 5 uderzeń robić moje super kurwa combo. Fuck yeah! Gościu widzę, że ma jakiś taki system właśnie wkurwiania się, jak widzicie. On zaraz we mnie pierdzielnie tym dziwnym czymś. Mogę go znowu bić.
Bąk. Ojej, jak mnie uderzył. Skurwiel jeden. Ale na szczęście moja umiejka, która sprawi, że można mnie uderzyć raz, mi tutaj dość pomogła. Bąk. Ajejejejej. Cholera jasna, ktoś mnie tam ciachnął. Spoko, zaraz sobie naładujemy kombo ciosów. Giń, dziwko! Egzekucja X! O! Miecz nam utknął w ścianie. Bye bye, motherfucker! O! <laughs> Frajer bombka. Zemsta, kurwa, za rodzinę. Chociaż to jeszcze nie koniec.
You acted too hastily. There's much we could have learned.
He slaughtered my entire family before my very eyes. What would you have done?
Do you speak with the living? Or only with the dead?
Who are you?
My name is Lithariel, from the Sea of Nurnen. My mother said you would be here. And here you are.
Well, Lithariel from the Sea of Nurnen. You should have stayed where you were. There's nothing here but death.
Lady Marwen, Queen of the Shore, wishes an audience with you. She has seen visions of your misfortune.
A queen who sees visions.
Visions of the return of the great Celebrimbor. She wishes to make him an offering.
And what is this offering?
That is all I know. I must gather provisions. The return to Nurnen is long and treacherous. My camp is close by. It will be my honor to escort you.
Okej, czyli ktoś miał wizję tego, że powróci ten cały duch, który jest z nami połączony, Celebrimbor.
We have defeated the Hammer of Sauron, but the Black Hand and the Tower remain.
And their master.
Pięknie. <clears throat> Dobra, dokąd ja mam się teraz zatem udać? Jeżeli chciałbym sobie wykonać misję główną. O, widzę, że muszę... Przygotuj się do podróży z Litarielo w głąb Mordoru za linię wroga. Myślę, że niekoniecznie będziemy to robić już w tym odcinku, ponieważ mam tutaj parę fajnych okazji na zdobycie potęgi. Ciekaw jestem, jak dużo je jeszcze potrzebuję, żeby móc sobie... Kurwa, no 551 potęgi to jest sporo, no ale to też nie ma się co dziwić, bo te upgrade'y są wykurwione w kosmos. Zastanawiam się, co robić teraz tak naprawdę. Opcji mam wiele, bo taką najprostszą i po najmniejszej linii oporu to by było iść chyba do tej... Pająka zabiłem. Do tej drugiej lokacji, która no, myślę, że to jednak będzie dobra decyzja ze względu na to, że zapewne będzie tam powiedzmy troszeczkę trudniej, bo tutaj robi się troszeczkę znowuż za łatwo i myślę, że też będziemy mieli szansę na jakieś fajniejsze runy, czy też fajniejsze dropy i fajniejszych przeciwników. I zawsze to będzie jakaś odmiana od tego, co teraz mamy non-stop, bo tutaj widzę, mam tego całego Grauga, czy jak on się zwie, jebać go. Po rozpoczętej misji znajdziesz się w nowej strefie. Możesz w dowolnej chwili powrócić do Udunu, korzystając z mapy i szybkiej podróży. Każda strefa ma osobną armię. No dobra. Dobrze zatem. Rozpocznij misję. Badonks. To już sobie jakieś nawet pierdółki porobimy, ale już w tamtej lokacji.
The smell of fresh meat always attracts the scavengers.
And they tend to travel in packs. We should leave now.
Queen will be pleased to see you.
Jak tu zielono!
Here.
Jak to ładnie! O, jest morze! O! Nie, serio, tak bardziej bajkowo wygląda. Może to będzie jakaś miła odmiana. Pobrudzimy trochę ten zielony kolor krwi. <laughs> Tak, mniej więcej. No, tak to będzie wyglądało. Mhm. Mam nadzieję, że zauważyliście pewną poprawę w płynności tego.
Lady Marwen, Queen of
Zaraz wam opowiem dlaczego.
The fallen ranger from the Black Gate. Come closer.
Your daughter claims you have something for me.
Not for you, Talion. The hour grows late.
Very soon, the Dark Lord and his army will march all over Mordor, but a great power can be awakened to prevent it.
Is that why I'm here?
Breach into Morgoth's Scar. Take the elven craftwork from the ghouls and find the dwarf.
Stay strong, Mother. Come.
What is your mother's affliction?
No one knows. She worsened after her travels.
Is there not medicine?
There was, but our camp was overrun.
Wygląda jak, kurde, jak wtedy, kiedy te, wiecie, siły ciemności tego króla opanowały we Władcy Pierścieni, co Gandalf potem przywrócił do jakby normalności. If you know what I mean. Brutalny mord umożliwia rozpoczęcie walki z wyższą serią ciosów. O! Tego nie wiedziałem! Damn it! A jednak dobry upgrade. Zobaczymy, ile nam się punktów uzbiera w toku rozgrywki. Dostałem właśnie info, że tutaj w tej drugiej lokacji są właśnie cenniejsi wodzowie, dowódcy i tak dalej. W ogóle calutka nowa, świeża armia do rozjebania.
I need to find the way to Morgoth's Scar. There's a good chance we can pick up the ghoul's trail at that ransacked caravan we passed earlier by the ravine.
Dobrze. Jak wygląda ta location? No, wygląda ciekawiej. Znowu mamy te wieże do odblokowania. Co za zielone gówno. Nie wiem. Ale znowu takie białe z trzema kolcami i takie. Kwiatki do zbierania. Idziemy rozjebać orków tam, bo nudzi mi się na mieczu. Zdążę go zabić, kurwa, po cichu, nie zorientuję się. No oczywiście, że nie. Ten też nie, serio? Gościu mi wieżę napierdalał, tak nie może być. Włazimy do góry w takim razie i sobie ją przekujemy. Patrzcie, jak to ładnie! O!
How does the Queen know of your past?
Fajna.
Ancient knowledge lays unseen by all but
Cholera, nie dałem mu pogadać przez przypadek. Jej. Nic w tej lokacji nie ma.
citadel to the light against the shadow.
A nie, coś jest. Tam jakieś szalone jaskinie. Dobra, ewentualnie się będziemy oczywiście cofać do poprzedniej lokacji, robić rzeczy, których tam jeszcze nie zrobiłem i tak dalej. Ale to later. Tutaj już widzę ogólnie kwiatuszka, którego mogę sobie zebrać. Dlatego go sobie zbierzemy. No, bier kwiatka! Dobrze.
Gdzieś tamtą stronę jest ta interesująca nas lokacja.
Nature thrives in Nurn. I never thought I'd see such life in Mordor.
This is how the Dark Lord shall feed his armies.
So many dead Uruks. I must thank the ghouls before I slaughter them.
Ghouls are scavengers. They take all, but leave one thing behind.
I must locate the ghouls' tracks.
Idź śladami guli. A jakiś konkretny sposób znajdę ślady guli? To chyba one. Do góry, do góry. Widzę tutaj jakieś kolejne orki, które mogę oczywiście bardzo profesjonalnie rozpierdolić za pomocą ogniska. Sweet! Sweet Jesus! No tak to mogę podsumować. Lol. <laughs> A tego po cichu jeszcze zabiłem. Serio? A jakiś sobie łazi, to też go sobie zaszlachtujemy od razu. Bo czemu by nie? Come at me, bro, come at me, yo! No, czemu go nie mogłem zabić? Kurde, jakie dziwne. Bye, bye. Bang! No dobra, okej, może skupię się z powrotem na szukaniu śladów tych guli, bo gdzieś tutaj przestałem po chwili nimi podążać. W imię walki! O, tutaj gdzieś się ciągną, są też nasze ukochane karagory, które w sumie... Nie wiem, one tutaj z kimś walczą? Tak, z przeciwnikami walczą. Dobra, to tępe chuje niech giną, mnie to za bardzo nie rusza. Mamy jakiegoś orka. Fajnie, że go wcześniej zauważyłem, nie? Thank you. Thank you. No problem. Jakie wysokie kurwa te krzoki. Nie muszę na razie odnawiać życia, więc nie będę go odnawiał. Widzę tutaj zdecydowanie perspektywę do zdobycia jakichś informacji. I zrobienia paru egzekucji oczywiście. Siema ziom. Co mi możesz powiedzieć? Poddaj swój umysł. O damn! No i oczywiście standardowe jest to, że nie wiem kurwa nic. Dlatego może odkrywajmy informacje tak od dołu. Ja widzę, nie mają tutaj jakichś strasznie... Nie mają jakichś nowych umiejek w tej lokacji. Po prostu jest nowa armia z nowymi dowódcami i tyle. No teraz już ogarniam, dlaczego tutaj jest taka dziwna jakaś taka odbita w bok lokacja. No bo tutaj miałem pójść, kurwa, w tej chwili, nie? Specjalnie po to zrobiona. No chyba, że coś tam jeszcze się ciekawego znajduje.
Leads with death.
W tej dziurze znajduje się tylko śmierć.
And this must be Morgoth's Scar.
That's what he said. Nie prowokując guli mam dotrzeć do reliktu, serio?
O ja pierdolę, ciekawe jak ja to mam niby zrobić. Muszę chyba jakoś bokiem chodzić, nie? I zapewne być ciągle przykucnięty.
In the belly of the beast, stealth is my best weapon.
No, tak też coś czuję, że tutaj tylko łażenie po cichu może być moim ratunkiem. Czyli ciągłe kucanie i przekradanie się między nimi, to może mnie nie zauważą. Jak na razie idzie nieźle. Tutaj może być gorzej.
Staying high will keep me out of sight.
Domyślam się. Nie będę przyspieszał. Limit elfich strzał osiągnięty, dobrze. Nie, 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 panie Gulu, nie widzi mnie pan. Ani trochę. Mogę też zawsze, wiecie, wykonywać jakieś takie fajne przeniesienia się od jednego gula do drugiego za pomocą mrocznego uderzenia.
Ghouls fear fire as much as light. Those flames might prove useful if we are overwhelmed.
Aha, dobra, czyli boją się ognia, co? Dobrze wiedzieć. Tutaj ma chyba jakiś cień, więc jak na razie jestem w miarę bezpieczny. Talion co chwilę wyciąga miecz, bo chyba wyczuwa jakąś perspektywę zamordowania kogoś. Więc ja mam teraz kurwa ze sobą zrobić niby, nie? Chyba muszę gdzieś tam przeskoczyć. Dobrze, tutaj powoli, powoli. O, może być ciekawie. Dobra, tutaj jestem na razie w cieniu. Tutaj chyba muszę sobie przejść jakoś tak właśnie tą stroną. To może mnie nie pozauważają. I tu do góry. Okej, cały czas przykucnięty. A tamten kurwa co robi? Dam radę go jakoś w ogóle podejść, tak żeby żaden inny mnie nie zauważył? Spróbujmy. Niczego nie widzieliście, panowie. Niczego żeście nie widzieli. Żaden gul tu nie umarł. Nowe wyzwanie łowieckie też mi się chyba odpaliło z zabijaniem guli. Okej.
Your heirloom must be here.
Okej, czyli coś tutaj się powinno znajdować, co? Ciekawe, czy będzie się znajdowało jeszcze poza tym coś przejebanego, nie? Czego ta królowa od nas chciała? Let's check. Uuu, to ten mieczyk. Znaczy to dłutko, czy co to jest?
Made by the Dark Lord himself, and still covered in my family's blood.
We are betrayed. Its power blazes like a beacon and will bring ruin to all Middle-earth.
No i co się tutaj teraz podzieje? Coś będzie nas napierdalać, ej? Co to kurwa jest? To nie jest Karagor?
Gondor! What is that creature?
Królowa Guli, aha. To jej gówno robi, dlatego wyprowadzimy mroczny cios. O, może się bardziej przydać niż jakiekolwiek inne ataki w jej stronę. Dobrze, dobrze, dobrze. Kolejna egzekucja. Jak najszybciej.
Till only our bones remain.
Ona ma niestety strasznie dużo życia i poprzednio to ona jest tym, co mnie naprawdę dojebało w tamtej całej jaskini guli. Tylko może nie być łatwo. Koniec z nią? Mam nadzieję. Sukces! Jesus fucking Christ, udało się. To dobrze.
The danger is not.
Teraz pewnie muszę spierdalać, coś tak czuję. Dobrze czuję? No pewnie dobrze czuję.
Must escape this darkness.
Zabiję 8 guli. No w końcu pewnie się tu pozabija te 8 guli. Ahem.
Those fires will stop them.
Zdecydowanie ogień nie powstrzyma. Bąk! Proszę bardzo. Wrażliwe na ogień i wybuchy.
The entrance is nigh.
No fucking shit.
It's our end if we don't reach it in time.
A, gule są wrażliwe na ogień, kurwa, zauważyłem. Jeden ogień, drugi ogień, trzeci ogień. Zróbmy może tak. To na pewno nam pomoże w przemieszczaniu się. O Jezus, kurwa, nie. To nam nie pomoże. A, <laughs> czas się kończy. Nie wiem, jak daleko jestem w ogóle. Już? A nie, po prostu jest ich tutaj w chuj. Już myślałem, że boją światła. O! A to kurwa kto? Da kurwa, kryj się, a beczka z ogniem, kurwa, jakimś wybuchowym gównem pod nogami, co? Combo 150! Sweet. A ten to kto? Wygląda dość badasowo.
To end your military career inside the belly of a ghoul, eh?
I'm Torvin, the Beast Hunter. And I bet 10 pints you just nabbed the treasure I was after.
Now, I am grateful for the assistance, but it does not grant you proprietary rights.
<laughs> Keep it. I just found something a lot more valuable.
<laughs> And what would that be?
My new hunting partner.
What you hunt does not interest me, Master Dwarf.
Even if it leads you to the chisel that belongs with that hammer. Every creature's got its lure, eh? Yours just happens to be very old. Well, if the thrill of the hunt takes your fancy, my camp's not far.
Find the dwarf.
No cóż, zaczyna się robić ciekawie. Nawet wykonałem cel dodatkowy, nie wiem jaki był cel dodatkowy.
I used all that he had taught me and forged the three in secret. Water, air, and fire.
Aha, i tyle się dowiedział, że wykuł Water, Earth and Fire, tyle kurwa. Po to szedłem, po ten cały młotek. Okej, no spoko. Można i tak. No i mam te białe gówna, które mamy zbierać, więc zbiorę. Czemuż nie miałbym robić tej całej szkoły przetrwania? Nawet są dwa, ale nie, ten drugi jest gdzieś obok. Niekoniecznie tutaj. Siema, ziomuś. O Boże, zabijanie ich pokryjomu jest takie kurwa proste, że mnie to aż boli. Patrz, jaka piękna nowa lokacja. Jak tu fajnie, jak tu miło, aż normalnie nie pasuje. Mamy też jakąś pomstę. No dobra. Czeka nas sporo zabawy w tej nowej lokacji. Co my tutaj mamy w takim razie? Ten krasnolud twierdzi, że zna lokalizację kolejnych reliktów z przeszłości Celebrimbora. Tak, jedyna rzecz, jaką teraz możemy tak naprawdę robić. Możemy też oczywiście polować sobie na tych całych tutaj skurwieli w tej lokacji. Ale myślę, że wstrzymamy się z tym na razie. Trzyczęściowa twierdza, ja pierdolę. No i będziemy sobie też oczywiście, może teraz jeszcze póki mamy moment czasu w tym odcinku, pobiegnę sobie albo uwolnię tych tutaj niewolników. Siema! Chciałeś tam kogoś poruchać, co? Tak się nie bawimy, ziom. No i ciebie wykończymy. Biegną twoi koledzy, co? No, chciałem zrobić kurwa egzekucję, ale niestety byli chyba za daleko.
Zawsze standardowo się boję, że nacisnę atak dokładnie w momencie, kiedy powinienem był tak naprawdę nacisnąć kontrę i gościu akurat mnie zabije, nie? O, z tobą się żegnamy. Bang! No. Bang najlepszy odgłos wybuchającej głowy. To by dopiero wzbudziło strach w sercach przeciwników, gdyby przy wybuchaniu ich głowa robiła odgłos bang. Co my tutaj mamy? Szacunek dla władzy odblokowano.
My brother was speaking ill of the Dark Lord. It made the slaver furious.
Spoko, ziom, ogarniemy to kiedy indziej. Teraz czeka na mnie moja wieża. Siema, ziomuś! <laughs> Tak bardzo można po prostu do ich kurwa podbiegać i tak bardzo można ich po prostu mordować na klik. Na jeden jebany klik. Niedługo będzie level, zdobędziemy se punkt.
Don't stop fighting, Ranger!
Będziemy mocniejsi i będzie padał każdy uruk. Jej! Dobra, przekujmy kolejną wieżę. Jej! Mamy stąd widok na tą całą twierdzę, która się tam znajduje przy okazji.
Like hands of silver spread through Sauron's land, its towers push away the darkness.
A, tu dalej mamy te całe legendy miecza Urfaela, co? Czyli pewnie 5 misji jest tam, a 5 tutaj. Ale patrzcie, ile kurwa punktów! 550! Fuck! No, nieźle. To jest pewna, no jest sporo, no niewątpliwie to jest sporo. Ale nie będziemy się już w tym odcinku zajmowali tym, ludzie. Teraz jest wtorek, jak nagrywam odcinek na środę. Kiedy wy to oglądacie, to ja mam calutki dzień na nagrywanie, poświęcony praktycznie tylko i wyłącznie na nagrywanie, więc myślę, że sporo sobie Mordoru pocisnę i będziemy mieli zapas na parę dni, bo już w piątek Borderlands Pre-Sequel. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, jeżeli się podobało, łapka w górę, cześć, cześć, bye.